To płyniemy tam gdzieś.
My tak sobie tutaj żeglujemy, a zobaczcie, co tam jest. Jesteśmy na jeziorze Bełdany. Tam za tą łódką, ja wam trochę powiększę, zaraz tam podpłyniemy, zobaczcie.
Wiktor, ciągnij za tą żółtą linę.
Jest stado tarpanów, dzikich koni.
Dobrze, już.
Zaraz tam podpłyniemy
Żółta lina ciągle się.
Tak długo, aż przestanie zagier łopotać.
i zobaczymy je bardziej z bliska. Zobaczcie, ile ich jest. Mam słabą jakość, bo mam niestety tylko telefon przy sobie, ale zaraz wam pokażę.
Dobra, za daleko, po co tak daleko wyciągnąłeś? Popuść trochę, popuść, Wiktor.
I wyobraźcie sobie, że ludzie tu
Wiktor, popuść linę trochę. Jezus Maria.
karmią je wszystkim. Świeżym chlebem, cukierkami, <laughs> wszystkim, wszystkim co mają. A one żyją.
Maksio, tu, włazić.
Koniki?
No, koniki, tu przychodzą koniki.
Max, trzymaj to.
Żebraki.
Max, trzymaj to, ale nie.
Żebraki, mój tata mówi, bo one potrafią wejść do wody, wyciągnąć głowę w kierunku łódki
Ale nie ciągnij, tylko trzymaj. Trzymaj to! Trzymaj tą linę!
A ja nie chcę tego trzymać.
Ale ma.
i sięgać głową po jedzenie.
Ale chcę wejść do środka.
Jakiś młody z mamą.
Nie, ja nie muszę.
Jakoś będzie lepsza, jak podpłyniemy bliżej.
Koniki.
Wszędzie te konie, co?
Co, Maksio, chciałbyś wleźć na takiego konika? Nie, tam nie chodź, nie masz kapota.
Ale fajne te koniki są.
Fajne, co?
No.
A dlaczego Wiktor tam może być bez kapota? Dlaczego Wiktor może być tam bez kapota?
Jezu, tam śpi koło takiego konika. Widziałeś? Widzisz tam?
Śpi? No, leży, tak. Jeszcze powiększę. Jakoś niestety mamy słabą, jak tak powiększam, ale faktycznie jeden sobie leży. To jest takiej normalnej odległości, jak my się znajdujemy, więc naprawdę jesteśmy bardzo, ale to bardzo blisko.
Ktoś tam idzie.
Można oczywiście się zatrzymać, ale nie widzę takiej potrzeby.
A ja chcę.
A ty chcesz? Ty nie chcesz ze mną do stajni pojechać u nas, a teraz by się tutaj zatrzymał. Tu młody stoi.
No to dobra, idź tam ale bardzo dobrze?
Gdzie tam pani chodzi? Że stado na nią nie reaguje. Ostatecznie podchodzą, żeby im coś dać.
Ale najlepiej jakbyś nie szedł tam, bo